Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać na temat taśm oraz antyklapów dostępnych w asortymencie firmy tesa. Nie zabraknie również praktycznego testu, w którym to sprawdzimy, czy rzeczywiście te taśmy zostawiają precyzyjną i wyraźną krawędź w czasie malowania tradycyjnego. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to zaczynamy. Jak powszechnie wiadomo, istnieje wiele rodzajów taśm. Dzisiaj postaram się to trochę przybliżyć, jednak jedną cechą wspólną tych wszystkich dzisiaj omawianych taśm jest to, że są one wykonane z papieru washi, czyli jest to nic innego jak bardzo cienki papier ryżowy, dzięki czemu jesteśmy w stanie bardzo dokładnie przykleić naszą taśmę do powierzchni. Dodatkowo wszystkie te taśmy mają powłokę woskową, dzięki czemu ewentualny nadmiar farby nie podcieka pod tą taśmę, tylko sobie delikatnie po niej spływa. Wszystkie te taśmy są bardzo cienkie, ale jednocześnie są bardzo odporne na przerywanie, co oznacza tyle, że w tą stronę jesteśmy bez problemu ją w stanie przerwać, jednak przy ściąganiu na przykład taśmy, no ciężko jest to rozerwać. Na pierwszy ogień idzie żółta tesa o nazwie Precision Mask z numerem katalogowym 4334. Przy użyciu tej taśmy jesteśmy w stanie uzyskać precyzyjne i wyraźne krawędzie na gładkich powierzchniach oraz jest dedykowana do wszystkich rodzajów farb i lakierów. W pracach wewnątrz możemy ją przykleić i pozostawić do 6 miesięcy, a w pracach na zewnątrz do 8 tygodni. I przez ten czas ona nam się nie zwulkanizuje, co oznacza tyle, że w czasie zrywania nie pozostawi żadnych niechcianych śladów. Teraz ciekawostka odnośnie tego modelu taśmy, a mianowicie można ją stosować w warunkach do 100 stopni Celsjusza. Dodatkowo występuje ona w szerokościach 50, 38, 30 oraz 9 mm. Jeżeli chodzi o tą taśmę 9 mm, osobiście uważam to za bardzo ciekawe rozwiązanie i stosuję to na przykład w czasie zabezpieczania okien, gdy jest mało miejsca między zawiasem a ramą okienną. Wtedy sobie właśnie rozwijam kawałek, kleję i później doklejam szerszą taśmę. Oczywiście można sobie wziąć normalną taśmę, rozciąć ją na jakieś węższe kawałki albo ewentualnie rozedrzeć, ale po co, skoro można kupić taką taśmę i starczy ona spokojnie nam na bardzo, bardzo długi okres. Pora na pomarańczową tesę, czyli Precision Mask Standard o numerze katalogowym 4344. Jest to troszkę tańsza alternatywa do wcześniej omawianej żółtej tesy, a mianowicie również możemy przy jej użyciu uzyskać wyraźne i precyzyjne krawędzie na gładkich powierzchniach, jak również dedykowana jest do wszystkich rodzajów farb oraz lakierów. Pomarańczowa taśma w porównaniu do żółtej może być przyklejona i pozostawiona na powierzchni o 2 razy krótszy czas, a mianowicie jeżeli chodzi o pracę wewnątrz jest to 3 miesiące, a na zewnątrz 4 tygodnie. Oczywiście nie jest ona przeznaczona do prac w temperaturach do 100 stopni Celsjusza i dostępna jest w szerokościach 38 oraz 30 mm.
A teraz pora na różową tesę, czyli Precision Mask Sensitive o numerze katalogowym 4333. Przy użyciu tej taśmy jesteśmy w stanie uzyskać precyzyjne i wyraźne krawędzie zarówno na gładkich, jak i fakturowanych powierzchniach. Dedykowana jest do wszystkich rodzajów farb oraz lakierów, jak również tapet, stolarki, ogólnie wszystkich delikatnych powierzchni, jak również nie do końca wyschniętych powierzchni. Można ją przykleić i pozostawić wewnątrz do 14 dni i dostępna jest w szerokościach 30 oraz 38 mm. Jako ciekawostkę dodam jeszcze, że różowa taśma jest zdecydowanie najcięższą taśmą z dzisiaj wszystkich prezentowanych i na potwierdzenie moich słów macie tutaj zbliżenie. Wszystkie taśmy mają po 50 metrów na rolce i jak widzicie jest znaczna różnica. Czasami są takie zlecenia, że trzeba przemalować jakąś powierzchnię i niestety w większości przypadków, gdy kleimy zwyczajną taśmę na tę powierzchnię i ją podrywamy, zrywa ona jednocześnie stare powłoki malarskie. I co w takiej sytuacji zrobić? Wiadomo, najlepiej byłoby zeskrobać starą powłokę malarską, no i przy okazji to poszpachlować, żeby mieć równą ścianę. Jednak wiąże się to z dodatkowym nadmiarem pracy oraz kosztów dla zleceniodawców. W takiej sytuacji warto właśnie sięgnąć po różową tesę, która jest dedykowana do delikatnych powierzchni i potrafi być zbawienna w takich sytuacjach. A teraz przechodzimy do omawiania tak zwanych antychlapów. Jest to nic innego jak po prostu folia statyczna już z przyklejoną taśmą. Dzięki takiemu rozwiązaniu znacznie szybciej możemy sobie zabezpieczać pożądane przez nas powierzchnie, a dzięki temu, że są to folie statyczne, po rozwinięciu one same z siebie już będą ładnie dolegać do powierzchni. Na pierwszy ogień idzie antychlap Easy Cover UV z numerem katalogowym 4369. Jest to rozwiązanie typowo dedykowane do zewnątrz i może pozostać przyklejone na 2 tygodnie. Tutaj ciekawostka, wszystkie niebieskie taśmy Tesy są typowo dedykowane do prac na zewnątrz. Ta folia ma jeszcze delikatne perforacje i dzięki takiemu rozwiązaniu, gdy mamy nadmiar farby, będzie ona znacznie wolniej po tej folii ściekać. A teraz pora na Easy Cover Precision Standard o numerze katalogowym 4402. Folia ta w porównaniu do wcześniej omawianej nie posiada ona perforacji, jednak wyposażona jest ona w pomarańczową tesę, czyli ma takie same właściwości, czyli między innymi możemy ją przykleić i pozostawić wewnątrz na 3 miesiące. W asortymencie Tesy istnieją również antychlapy z przyklejoną już żółtą tesą, czyli co za tym idzie, ma ona znacznie wydłużony okres przydatności po jej przyklejeniu. No dobra, to teraz przyszła kolej na test, w którym sprawdzimy, czy rzeczywiście przy użyciu tych taśm jesteśmy w stanie uzyskać ładne, ostre i wyraźne krawędzie przy odcince. Osobiście nie mogę doczekać się wyników tych testów, ponieważ co niektórzy z Was pewnie wiedzą, że od ponad 3 lat maluję tylko metodą natryskową i przy tej metodzie te taśmy naprawdę znakomicie się sprawdzają. Jednak wcześniej, gdy malowałem metodą tradycyjną, czyli przy użyciu wałka, zawsze musiałem taśmę przyklejać, jej rant albo akrylować, albo podmalowywać wcześniejszym kolorem, żeby uzyskać ostrą i wyraźną krawędź. A robiłem tak, ponieważ nie zdawałem sobie wtedy jeszcze sprawy, że właśnie istnieją tego rodzaju taśmy. Zaczynamy! No dobra, to przyklejamy taśmę. Kluczowe jest tutaj, żeby właśnie Krawędzie były bardzo dobrze dociśnięte do podłoża. Ok, to teraz pora przeprosić się z wałkiem, bo nie miałem go w rękach od bardzo, bardzo dawna. Przepraszam Cię, wałeczku, i bierzemy się do malowania. Żeby test był rzetelny, to przemaluję to jeszcze w drugą stronę. Ok, czekamy teraz 5 minut i będziemy zrywać nasze taśmy. No dobra, bierzemy się za odrywanie naszych taśm i zobaczymy, czy udało nam się uzyskać ostrą i wyraźną odcinkę. Na pierwszy rzut różowa tesa. Jest elegancko, potem pomarańczowa. Super, również się udało uzyskać pożądany efekt. No i żółta. To samo. Już ściągam aparat i Wam to wszystko zoomuję. Jeżeli wśród Was są osoby, które korzystały z taśm TESA, to będę Wam bardzo wdzięczny za podzielenie się opinią odnośnie tego tematu. Cześć!